Cześć, witaj w kolejnej części vloga Moje 5 minut. Dzisiaj zabiorę Cię w podróż do krainy modelowania z wykorzystaniem event modelingu. Czyli w sumie tak jak wczoraj, przedwczoraj i pewnie jutro i jeszcze przez jakiś czas. Ale na początku może napędzę moje mikro Pomodoro na 5 minut pracy. A po co? Żeby Ci pokazać, jak wiele można zrobić przez 5 minut z wykorzystaniem systematyczności i wytrwałości. No więc zapraszam.
Witaj na moim boardzie. Na początek zrobimy małą poprawkę, ponieważ te dwie strzałki do jednego widoku wyglądają bardzo źle. I wczoraj tak kończąc, tak zrobiłem, a dzisiaj to zmienię, ponieważ tak naprawdę ten widok nie jest potrzebny. Nie mogę usunąć. Jak ja to lubię, tak? O, teraz będę mógł. Więc tutaj na tym kończymy, tak? Mamy taki flow i następnie musimy sobie dodać tak naprawdę aktora. Kolejnego aktora, którym to aktorem będzie system albo aplikacja, po prostu app. I teraz będziemy wiedzieli, że na tym poziomie będzie można modelować UI taki, który jest wyzwalany od aplikacji. Tutaj mogliśmy zainicjować nasze Pomodoro, natomiast to okienko wyświetla się w momencie, kiedy zakończy się jakieś zdarzenie, tak? I wówczas ono z automatu powinno nam wskoczyć. I modelujemy taki proces oto, więc mamy tu zdarzenie zasilające ten czas krótkiej przerwy i skutkiem tego mamy możliwość wystartowania zdarzenia, czyli rozpoczęcia krótkiej przerwy. Jeszcze te procesory to bym też, myślę, wrzucił wyżej, bo one też tak naprawdę opierają, o, to jest w sumie grupa, opierają się o ten obszar tutaj związany z aplikacją, z tym systemem. Więc ten procesor też.
No i dziwnie to, tak. Tak jakoś powinno to być. O, tak sobie zrobię. Czyli mamy rozpoczęcie, tutaj mamy komendę rozpoczęcia krótkiej przerwy i ta krótka przerwa zasila nam short break procesor, który przetwarza i jeżeli upłynie nam ta krótka przerwa, no to kończy, tak? Kończy nam działanie, kończy nam tak naprawdę tą przerwę. I dlaczego kierunek jest zły? No to sobie może jakoś można odwrócić? Można. Więc ten short break procesor zakończy przerwę. I po przerwie tak naprawdę tutaj powinniśmy wyzwolić wyświetlenie tego okienka, ponieważ mamy kolejny blok pracy, więc to okienko raz jest startowane od nas, a z drugiej strony jest automatycznie wyzwalane przez aplikację w momencie, kiedy zakończymy tą pracę, tak? Dobrze mówię? Czyli tutaj powinno być po prostu kolejna, powiedzmy, zdublowane to. Tylko czy dobrze myślę, bo być może, czy to zdublować ten proces? To jest niejako inny case. Bo w Pomodoro mamy 4 takie serie i dopiero wtedy nastąpi tak naprawdę ta krótka przerwa, znaczy długa przerwa, więc może na razie, to też się muszę zastanowić, czy duplikować tutaj to, czy nie zamodelować w ten sposób. Czy nie zamodelować w ten sposób. Dobrze, jednak myślę, że tak zamodeluję, czyli powielę niejako ten widok, z tym, że wyrzucam tutaj, ustawiam tutaj ten UI w miejscu, gdzie mamy, już jeszcze chwilę, w miejscu, gdzie mamy Jak te brzuszki brzydko chodzą. W miejscu, gdzie mamy tak naprawdę ten obszar związany z aplikacją, czyli z tym, powiedzmy, aktorem naszej aplikacji. Więc tu wyzwalamy my jako użytkownik, tu wyzwalany jest ten widok niejako przez aplikację. Ale się zaciąłem. I moglibyśmy w sumie powielić tą operację, czyli dociągnąć tak naprawdę komendę. Czyli mamy tu taki flow i skutkiem tego będzie, powiedzmy, pominięcie, bo nie będziemy tego duplikować, tylko po prostu jutro już modelujemy to okienko. A te zdarzenia, które tak tu zduplikowałem, to może nie będą potrzebne, a może tylko kilka jutro wybiorę.
Jak można było zauważyć, dzisiaj troszkę ten model się powiększył, przesunął, pojawiły się kolejne wątpliwości, do których prawdopodobnie wrócę jutro, może coś mi się urodzi w mojej pokręconej głowie. A dzisiaj to już będę tak naprawdę kończył. I wydaje mi się, że nie wiem, czy zauważył ktoś, ale mój dźwięk tutaj coś szwankuje w momencie, kiedy nagrywam mówienie w czasie screencasta, tak? I myślę, że to przez to, że inaczej odwracam głowę, a teraz mówię bardziej do mikrofonu, więc być może coś tutaj z tym się da zrobić przez modyfikację ustawienia mikrofonu. Ale to pewnie w późniejszych vlogach. Na dzisiaj to już kończę i do usłyszenia jutro. Cześć!